Dzień dobry Państwu. Dzisiaj chciałbym powiedzieć w króciutkim wideo o takim triku zawodowych traderów, jakim jest zostawianie nastroju na weekend. Dlaczego jest to ważne? Dlatego, że wielu traderów siada sobie wieczorem i patrzy, co będzie, przygotowuje się na następny tydzień i jest to też coś, co robią traderzy na przykład na początku tygodnia, to robią ci gorsi, a niektórzy robią w piątek. I zobaczmy, jak to wyglądało w tym tygodniu i co z tego wszystkiego wynika. Disclaimer, proszę sobie zatrzymać, przeczytać. To nie jest porada inwestycyjna dotycząca euro ani nic z tych rzeczy, tylko po prostu wyjaśnienie pewnych zjawisk, które się dzieją na rynku. Mamy euro USD na miesięcznym. Mieliśmy spadki, bardzo ładny impuls, korekta, impuls. Potem mieliśmy coś, impuls do góry, tak jakby dalszy impuls do góry, ale zeszło jeszcze niżej. I teraz jak popatrzymy, to siła tego ruchu i siła tego. Tu była bardzo duża siła, zatrzymała się na EMA 50 na miesięcznym. Następnie bardzo mocne przebicie, tak jakbyśmy mieli impuls, korektę i impuls, dalszy impuls. I zobaczymy. Teraz jesteśmy w dość krytycznym momencie. Linia wykreślona na podstawie tych szczytów, jesteśmy tuż pod nią oraz tu jest poziom bardzo ważny i wyraźny, o którym zaraz powiem. No i ciekawa rzecz, tak jakbyśmy mieli impuls, korekta, impuls i mielibyśmy przebić tą linię. Jeżeli przebijemy tą linię, no to ruch będzie otwarty co najmniej do tego miejsca, no to to jest parę tysięcy pips na miesięcznym. Teraz popatrzmy sobie na tygodniowo. Schodzi, jest poziom, mieliśmy wcześniej impuls, długa korekta i to jest to, co tygrysy lubią najbardziej. Impuls, korekta, impuls, korekta. Gdzie się zatrzymała? Na 200. Troszeczkę się załomotało i następnie strzał do góry. Jak ten strzał przebiegał? Impuls, korekta, retest średniej, retest ruchomego poziomu wsparcia i oporu. Mocny impuls do góry, potem spadek i popatrzmy, mocny spadek. Spadek jest korektą, bardzo wyraźnie widać, że jest to korekta w stosunku do tego impulsu, który się tutaj działo. No i potem mamy kolejny ruch. Teraz jak popatrzymy na to całość, to tak jakbyśmy mieli tutaj wyraźny impuls i wyraźną korektę, tak jakby rynek się szykował do przebicia. Mało tego, w ciągu ostatnich 3 tygodni złamał tutaj wyraźną linię i jakby szedł dalej, że rynek jest bardzo silny.
Popatrzmy sobie na daily. Poziom to jest 1,2. Bardzo ważny, który wszyscy widzą. Linie ograniczające od góry. I teraz co mamy na daily? Mamy tą ostatnią korektę, czyli to jest ta korekta ostatnia tutaj. Tu już nie widzimy impulsu, bo on jest ukryty. Rynek się do czegoś zbiera, nie dotknął średniej 200. Ważne, tylko w tej chwili pamiętamy, że ta średnia gdzieś 200 tam niżej jest. A tutaj jest poziom skrajny, który też możemy sobie jakoś narysować, co za chwilę zrobię. No i tak jakby rynek robi korektę i w tej chwili idzie do góry. Retestuje średnią 50, gdzieś tutaj od góry. Narysowałem poziom, jest tutaj średnia. Gdyby rynek tutaj doszedł, to by było bardzo ciekawe miejsce na bardzo silne odbicie w górę. Nie musi. No i co mamy tutaj na H4? Schodzę na H4, tu mamy tą strefę, przez tą strefę, pamiętajmy, przebiega średnia 200 na dziennym. I tak sobie narysowałem tutaj takie dwie możliwości, że albo rynek pójdzie, może jeszcze zrobić jedną możliwość, może pójść bokiem i potem dopiero zaatakować jakąś tam część, albo pójść do góry, zretestować i wywalić do góry zarówno 1, 2, jak i tą niebieską linię z miesięcznego. Albo jeszcze przebić w dół, zretestować, zejść w dół i odwrócić się dopiero w strefie, która była narysowana tutaj, gdzie jest ta średnia 200. Czyli mamy dwa <laughs> w pewnym sensie przeciwstawne scenariusze. Jest jeszcze trzeci, że <laughs> mówiąc śmiesznie, zrobi coś innego, bo na przykład wyjdzie gdzieś bokiem i dopiero potem się to wszystko rozegra, ale jesteśmy w takim miejscu, że generalnie to są takie dwa sympatyczne scenariusze. I teraz tak, co zrobią w poniedziałek? No właśnie, mogą zacząć realizować któryś z tych scenariuszy. Jeżeli zrobią to manipulacyjnie, to właśnie, to jest ta ciekawostka, o której chciałem powiedzieć. Przejdźmy sobie na M15 i popatrzmy. Impuls, korekta i z czym się rozstaliśmy, z czym zakończyliśmy poprzedni tydzień. Impuls, korekta, impuls, korekta. Tak jakby w tej chwili miał pójść kolejny impuls i iść do góry. I w związku z tym zastanawiam się, bo czasami robią takie zabiegi manipulacyjne. To znaczy, mamy poprzedni szczyt, który jest tutaj. Ja to spodam, postaram się narysować. Mamy poprzedni szczyt. Mogą dojść do tego szczytu, mogą go lekko wybić mocną świecą. Wtedy ci, którzy są tutaj z pozycjami, wejdą na Longi. I wtedy mogą się odwrócić i szukać sobie na dole. Bo to jest taka ważna granica. Także to, że zamknęli tydzień tym, że pokazali siłę na końcu, to coś znaczy. To znaczy, jest to... <laughs> Co to znaczy? To znaczy, że jest to podejrzane. Jest to po prostu podejrzane. Trzeba popatrzeć. To jest taki moment, w którym może się rozegrać wiele rzeczy. Nastrój jest taki, że widać, że chcą rosnąć, ale jest pytanie, czy oni czasami tego nie zrobili jako tak zwaną podpuchę. Że tak naprawdę zrobili to po to, tylko po to, żeby na przykład uderzyć tutaj, zabrać te wszystkie pozycje, które tutaj są, zejść niżej, pozamykać je, tam się popatrzeć, że jakby no, wszyscy myślą, że oni się tutaj będą rośli, się załadują na longi, wytną wszystkich, którzy się załadowali na longi, część już zrezygnuje, załaduje się na shorty i wtedy dopiero się odwrócą, czyli będzie realizowany jakby ten scenariusz, jeszcze z dodatkowym elementem wybicia ostatniego szczytu, który jest. I teraz co zrobić w taką sytuację? No, ja nie powiem, co zrobią, bo nie jestem jasnowidzem. I podpowiem od razu Państwu, jak można taką sytuację rozwiązać. Jeżeli mamy wątpliwości co do tego, co się dzieje, to po prostu szukamy czegoś innego tam, gdzie tych wątpliwości nie ma. To jest bardzo proste. Nie chodzi o to, żeby zrozumieć rynki, tylko chodzi o to, żeby zarobić. Więc jeżeli jest sytuacja, która jest dosyć taka, powiedzmy, od strony analitycznej ciekawa, ale od strony traderskiej ona budzi wątpliwości, no to co? To po prostu czekamy, co zrobią, bo jak wybiją ten poziom, <clears throat> to prawdopodobnie będą go retestować i mamy jakieś, tu jest 250 pipsów, więc tu mamy jakieś 2300 pips do góry. I może być po prostu strzał. I jeżeli ten strzał będzie, no to będzie bardzo wiele możliwości, żeby się do tego przyłączyć. Więc my nie musimy w tej chwili kombinować, co zrobić, bo będzie bardzo wiele możliwości, żeby to złapać i tam przejść na jakieś sensowne TF-y, żeby po prostu ten ruch wykorzystać. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejne spotkania. W sposób ten ruch wykorzystać. Dziękuję Państwu za